Korzystając z produktów General Fresh, należy ściśle dostosować się do instrukcji umieszczonej na etykiecie lub opakowaniu. Znaczki ostrzegawcze, czyli piktogramy GHS, informują o zagrożeniach, które mogą wyniknąć z niewłaściwego korzystania z produktu.
Większość produktów oznaczona jest tym znakiem. Informuje on o tym, że ten produkt jest żrący i nie powinno się go dotykać bez zabezpieczenia.
Odświeżacze powietrza i inne produkty w sprayu oznaczone są znakiem substancji łatwopalnej.
Dodatkowo te rozpylacze, które nie są jednocześnie odświeżaczami, są niebezpieczne dla zdrowia. Informuje o tym wykrzyknik.
Wybielacz do tkanin zawiera aż 3 piktogramy. Jest produktem zagrażającym zdrowiu, żrącym i utleniającym się.
Z kolei tak niepozorny produkt, jakim jest zawieszka zapachowa do samochodu, może być niebezpieczny dla środowiska.
Przed użyciem sprawdź, jakie oznaczenia posiada produkt, którego będziesz używać.